Siemaneczko, siemaneczko, w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj wam będę chciał coś na pewno nagrać, jak świat budzi się do życia, bo nadchodzi wiosna. I już mogę zapowiedzieć, że za niedługo na kanale, bo tam chodzi gołąb, za niedługo na kanale pojawią się świnie. I tutaj jest właśnie przygotowany chlewik. Jest taki paśnik. I tutaj się będzie wsypywać paszę i tam świnie będą z tego jeść. Więc fajne rozwiązanie. Kot leci. Tutaj mamy naszego quada w naprawie. Jeśli chcecie zobaczyć, jak ten quad jeździ, to zapraszam na kanał Agro Szymon, który jest w opisie. Kanał, jak i filmik z quadem. Aha, i wracając do chlewu, to tam będzie, jak mówiłem, pasza, a tutaj będą kartofle. Tutaj są big bagi na przyczepie Autosan, wapno. Tu jeszcze mamy śrutownik do robienia paszy. Tu jeszcze mamy maszyny, czyli rozsiewacz, klotka, rozrzutnik. Tutaj jeszcze widać te gwiazdy. Tu jest zgrabiarka gwiazdowa, piątki. W garażu stoi jeszcze oczywiście ciapek, a na podwórku błoto jak u Andrzeja i Gienka z Plutycz. Dajcie znać w komentarzu, czy oglądacie Rolników z Podlasia, bo 14 marca poleci kolejny sezon. Tu jeszcze jest kurczaczek z kwoto, przepraszam, z kwoką. Język mi się plącze. A w tym filmie to już wszystko, więc się żegnam. No i cześć.